Ktoś kiedyś powiedział, że małe dzieci nie dają spać, ale duże nie dają żyć. W dzisiejszym odcinku chciałem porozmawiać na temat tak zwanego wypalenia rodzicielskiego. Zachodzi ono wtedy, kiedy rodzice myślą, że już nie dają rady wychowywać swoich dzieci, że dzieci mają przewagę emocjonalną nad rodzicami i wywołują pewien kryzys w naszym rodzicielstwie. Kilka takich danych statystycznych. Po pierwsze, nasz kraj, Polska, należy do tej grupy o wysokim współczynniku wypalenia rodzicielskiego. Jest to około 8% rodziców deklaruje pewne wypalenie. Natomiast między 11 a 14% rodziców twierdzi, że żałuje, że zaplanowało czy zgodziło się na to, aby zostać rodzicem. Na pocieszenie chciałbym powiedzieć, że do takich krajów jak Polska o wysokim współczynniku kryzysu rodzicielskiego należą także Stany Zjednoczone, a w Europie Belgia. To wypalenie rodzicielskie ma bardzo duże znaczenie. Ten kryzys rodzicielski ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o wychowywanie naszych dzieci. Dlatego, że wpływa to na pewną przemoc w rodzinie, na przemoc, na niewłaściwe emocje, które pojawiają się w rodzinie na skutek właśnie tego wypalenia, tego kryzysu, który przeżywają rodzice w stosunku do swoich dzieci. W naszym kraju przeciętnie w ostatnich latach około 30 dzieci w ciągu roku na skutek właśnie przemocy, wypalenia, pewnych trudnych sytuacji w rodzinie nawet traci życie. I to są dosyć dramatyczne i bardzo smutne statystyki. Ale czy w chrześcijańskiej rodzinie, czy chrześcijański rodzic, czy tato lub mama, którzy są chrześcijanami, osobami wierzącymi, mogą przechodzić taki kryzys? I to jest pytanie, na które dzisiaj w tym odcinku chciałbym razem z wami odpowiedzieć. I kiedy próbujecie z pewnością, próbujemy odpowiedzieć na to pytanie, to od razu nasuwa nam się odpowiedź, że tak, że i chrześcijańscy rodzice przeżywają kryzys lub wypalenie rodzicielskie na skutek różnych trudności, które nas spotykają podczas wychowywania naszych dzieci. Co wpływa na to, że chrześcijański rodzic może przeżywać tak zwany kryzys rodzicielski?
I tak jak już sobie wspomnieliśmy, pewna nieumiejętność, pewna emocjonalność nasza przede wszystkim przyczynia się do tego, że zaczynamy doświadczać kryzysu. Mało tego, stwierdziłem ze swojego doświadczenia, że pewne takie niepoprawne nastawienie do tego okresu, kiedy są takie trudności z wychowaniem naszych dzieci, pewnego rodzaju takie negatywne nastawienie także się przyczynia dosyć znacznie do tego, że ten kryzys się pogłębia. Przypominam sobie taką sytuację z naszego domu, kiedy już mieliśmy czwórkę dzieci i moja małżonka z jednym z naszych chłopców musiała znaleźć się w szpitalu na około 2 tygodni. Ja jako tato zostałem z tymi dziećmi, z trójką małych dzieci w domu. Wiecie, dla mnie to ojca, który w miarę się starał, aby być tak jakby w temacie wychowywania dzieci, w tym rodzicielstwie, na tym pierwszym etapie, ale kiedy zostałem sam bez mojej żony, to pamiętam szczególnie taką sytuację, kiedy trójka naszych dzieci zachorowała na tak zwaną jelitówkę. Wiecie, z czym to się łączy? Kiedy te dzieci płaczą, są cały czas markotne, dodatkowo jeszcze trzeba ciągle je przebierać, dodatkowo trzeba zmieniać nawet i pościel. Powiem wam tak szczerze, że nie dawałem sobie z tym w ogóle rady. Doszłem do takiego momentu, kiedy ta trójka naszych dzieci płakała. Myślałem, że zostawię ich i po prostu wyjdę i pójdę na spacer, bo mam już wszystkiego dość. Ale wtedy, w tym takim bardzo trudnym dla mnie momencie, przeżyłem takie dwie rzeczy, i którymi też chciałbym się z wami podzielić. Pierwsza to miałem takiego przyjaciela, który o czymś wtedy pisaliśmy, dokładnie nie pamiętam o czym, ale to chyba było to związane z życiem młodzieży w zborze, też wtedy byłem liderem młodzieżowym w naszym zborze. I do czegoś żeśmy się do jakiegoś przedsięwzięcia przygotowywali i pisaliśmy o tym. I kiedy też w trakcie tej naszej konwersacji napisałem do niego o tym, co przeżywam w swoim domu, to ten przyjaciel mój napisał do mnie: słuchaj, to ja zaraz do ciebie przyjadę, aby ci pomóc. I wiecie, w tym moim takim kryzysie było to dla mnie jakimś takim lekarstwem. Ja mówię do niego: wiesz co, nie trzeba. Ale ta sama jego chęć Ta jego propozycja dała mi bardzo dużo siły i takiego zapału do tego, żeby się tak szybko temu nie poddać. A drugą rzeczą, która w tamtym czasie mi bardzo pomogła, to pamiętam, kiedy dzieci już płakały, kiedy sam byłem w rozpaczy, to klękłem na swoje kolana, podniosłem swoje ręce do Boga i modląc się powiedziałem: Panie Jezu, wiesz, że ja już nie daję rady, ja już naprawdę nie mam siły, ja nie potrafię poradzić sobie z nimi. Nie jestem taki czuły, nie jestem taki opiekuńczy jak mama. I kochani, dokładnie nie pamiętam, jak to się stało, ale podczas tej modlitwy osobiście tak wewnętrznie poczułem szczególne duchowe działanie, które dotknęło mojego serca. Poczułem, że coś mnie zaczyna wspierać. Kiedy wstałem z tych kolan i do nich wróciłem i na tyle, na ile wtedy mogłem, tak jakby się nimi zajęłem, to w bardzo krótkiej chwili one zasnęły, one się uspokoiły. I ten kryzys, który tak najbardziej w szczególny sposób pamiętam w moim takim ojcostwie, po prostu został zażegnany. W czym tkwiła lub w czym tkwi zwycięstwo nad tymi negatywnymi emocjami, które się pojawiają u chrześcijańskich rodziców? Po pierwsze, musimy przyznać, i już sobie to przyznaliśmy, że przeżywamy podobne kryzysy jak wszyscy rodzice. Ale jedno jest takie godne podkreślenia, że nie możemy ponieść się tym emocjom do tego stopnia, aby w naszej rodzinie, w naszych relacjach powstała przemoc, zaniedbanie, obojętność. Znam też takich rodziców, którzy uciekli od problemów. Znam takie mamy, które mając trudności wychowawcze ze swoimi dziećmi, ich mężowie, ojcowie tych dzieci pozostawili rodziny i zbankrutowali. Ale przecież nie musi tak być. Dlatego jest taka szczególna prawda, którą ja chciałbym dzisiaj tutaj podkreślić. I tą prawdą jest to, że musimy pamiętać, że te wszystkie trudności wychowawcze, te wszystkie takie emocjonalne sytuacje, które wymagają od nas szczególnej postawy, one są tylko chwilowe. One nie będą trwały całe życie. One nie będą jakby każdego dnia, ale one są tylko chwilowe. I po prostu w tym momencie, w tej danej chwili musimy wznieść się na wyżyny, aby zażegnać temu kryzysowi. I słowem, który chciałbym się podzielić w związku z tym dzisiejszym rozważaniem, z tą dzisiejszą refleksją na temat kryzysu rodzicielskiego, jest słowo z Księgi Kaznodziei Salomona z 3 rozdziału, który mówi o tym, że wszystko ma swój czas. Ja przeczytam tutaj kilka myśli związane z tym, co ma swój czas, dlatego że Salomon także tutaj wymienia pewne elementy związane z wychowywaniem dzieci czy z rodzicielstwem. I od pierwszego wiersza czytamy: wszystko ma swój czas i każda sprawa pod niebem ma swoją porę. Jest czas rodzenia, mówi Salomon. Jest czas płaczu, jest czas śmiechu, jest czas pieszczot, Salomon mówi, jest czas leczenia. A więc wymieniłem, jest tutaj więcej różnych elementów wymienionych, na co jest czas, ale ja wymieniłem te, które w tym fragmencie od pierwszego wersetu trzeciego rozdziału Księgi Kaznodziei Salomona aż do ósmego wersetu są wymienione i wśród nich są wymienione takie elementy, które należą do rodzicielstwa, jakim jest rodzenie, jakim jest, kiedy dzieci nasze płaczą, kiedy nasze dzieci się śmieją, kiedy nasze dzieci się pieścimy, doglądamy, wychowujemy, kiedy chorują nam. To są okresy w życiu każdego rodzica, ale to minie. I wiecie, kiedy sprawdzałem statystyki, się okazuje, że rodzice, którzy są już po 40, oni tak jakby patrząc dzisiaj z perspektywy czasu, bardzo mało wtedy żałują, że zostali rodzicami. Dlatego, że w wieku po 40, kiedy już mniej więcej mamy te dzieci takie podrośnięte, i to wtedy tak jakby te kryzysy, które przeżywaliśmy wcześniej, stają się bardzo odległe i przeszliśmy je i patrząc z perspektywy czasu mówimy właśnie, że to był tylko taki czas, to trwało krótko. Dlatego każdy rodzic, który dzisiaj przeżywa jakikolwiek kryzys albo trudności wychowawcze, musi pamiętać o tym, że to tylko chwilę potrwa. Należy się przyłożyć, należy się do tego zmobilizować, jakby postawić się przeciwnościom i po prostu przez to przejść i nie poddać się temu kryzysowi. Bo kiedy będziemy mieli swoje latka już, to będziemy patrzyli na to z perspektywy czasu i powiemy, nie było to wcale takie trudne. Wystarczyło tylko się przyłożyć. Wystarczyło tylko się zaangażować. Oczywiście, jako rodzice musimy też zrozumieć, że z pewnych rzeczy musimy zrezygnować. Musimy zrezygnować nieraz ze własnej kariery na pewien czas, z własnych ambicji, z pewnych hobby, pasji. Nie mogą być one ważniejsze od naszych dzieci. Nawet odważę się powiedzieć, powinniśmy na jakiś czas, jeżeli jesteśmy zaangażowani w służbę, jeżeli jesteśmy zaangażowani w życie Kościoła, powinniśmy na jakiś czas też wziąć, tak powiem w cudzysłowie, urlop. Wstrzymać się od pewnych takich działań, aktywności w życiu zboru, w życiu Kościoła, dlatego że rodzina jest dla nas ważna. Dzieci są dla nas ważne. One nas potrzebują i jest to rzeczą bardzo dobrą, kiedy my się wstrzymamy na jakiś czas, a później podejmiemy służbę, pracę, aktywność w życiu Kościoła, na tym się nie stracimy, a przede wszystkim nasza rodzina i nasze dzieci zyskają. Co jest jeszcze ważne w tym, kiedy przychodzą te kryzysy i te trudności związane z wychowywaniem, czy troską, czy podstawową opieką nad naszymi dziećmi? Już wspomnieliśmy. Świadomość tego, że to potrwa tylko jakiś czas. Mało tego, tak jak wspomniałem w tym świadectwie, które opowiadałem o moim kryzysie, to jest wspieranie siebie. Wspieranie jedni drugich. I bardzo ważne jest, aby małżonkowie się wspierali. Mąż wspierał żonę, dlatego że w większości na naszych kochanych żonach spoczywa ta troska, to przeżycie o dzieci i one to czują najlepiej. Dlatego my jako mężowie, tatusiowie powinniśmy się starać wspierać nasze żony. Mówiąc to, wcale nie uważam się, że ja to robiłem bardzo dobrze, ale na ile potrafiłem, dzisiaj na pewno mógłbym to zrobić lepiej. Wspierałem moją małżonkę i dziękuję za to Panu Bogu. Brałem nieraz odpowiedzialność za pewne rzeczy, które miały miejsce w naszym domu, po to, żeby zadbać o swoją rodzinę. Dodatkowo jest jeszcze taka wielka prawda, którą na koniec chciałbym podkreślić. We wszystkim, cokolwiek czynimy, a wychowywanie dzieci jest wolą Bożą. Dbanie o rodzinę jest Bożą wolą. Możemy być pewni, że Bóg nas wspiera. Rzymian 8 rozdział, 28 werset mówi, że Bóg współdziała z tymi, którzy Boga miłują i współdziała z nimi ku dobremu. To jest coś bardzo ważnego, że pomimo tego, że my się wspieramy, to ponad tym wszystkim jest Bóg i On nas wspiera. Dlatego, że my jako rodzice, jako chrześcijańscy rodzice podjęliśmy się dzieła, podjęliśmy się troski o nasze dzieci, która jest zgodna z Bożą wolą. I dlatego, kochani rodzice, którzy przeżywacie może kryzys, jesteście może w takiej sytuacji, albo będziecie w takiej sytuacji, to chciałbym wam po prostu podkreślić na koniec te trzy prawdy. Po pierwsze, to tylko krótko trwa. Nie będzie ten kryzys trwał całe wasze życie. A po drugie, wspierajcie siebie. Jedni drugich wspierajmy, zachęcajmy, motywujmy. A po trzecie i najważniejsze, Bóg jest po naszej stronie. Bóg wspiera rodziców, którzy może z trudem, może nawet i ze łzami, może i z takim ogromnym przeżyciem, martwią się i troszczą się o swoje dzieci. I nie pozostaje w długu wobec nich, ale ich błogosławi, pomaga i wspiera. Niechaj dzisiejsza taka refleksja związana z kryzysem rodzicielskim posłuży dla każdego z Was jako taka dobra rada i wsparcie i też zachęta. Zostańcie z Bogiem. Do kolejnego odcinka.